Dzisiaj kilka słów na temat cyberoka, czyli sprzętu do rehabilitacji przy pomocy wzroku. Mam tutaj sprzęt do komunikacji wzrokiem i tutaj mamy eye trackera, czyli Tobiego, który czyta, i eye trackera, czyli Tobi, który czyta właśnie przy, użycia, przy użyciu ruchów gałek ocznych. To urządzenie przy pomocy kalibracji z naszym wzrokiem, z ruchem naszych gałek ocznych jest w stanie poruszać się przy pomocy naszego wzroku, klikając w różne aplikacje na tablecie, czy też pisząc przy pomocy używania liter, cyfr i tak dalej, czyli po prostu jest to system do zakomunikowania naszych potrzeb i tego, co chcemy powiedzieć, jeżeli nie jesteśmy w stanie czegoś powiedzieć werbalnie, czy też nie jesteśmy w stanie podać jakiegoś obrazka, pokazać czegoś palcem. Pokażę Wam dzisiaj dokładnie krok po kroku, jak skalibrować taki system na cyberoku i co zrobić, żeby na przykład nauczyć osobę, która nie mówi, tego, żeby właśnie zrozumiała, że przy pomocy ruchów gałek ocznych jesteśmy w stanie coś tutaj zakomunikować, czy powiedzieć, czy to, że właśnie jesteśmy w stanie tutaj ruszać nie tylko ręką, ale właśnie wzrokiem. Zapraszam. Korzyści płynące z korzystania z cyberoka to są przede wszystkim korzyści wynikające z możliwości zakomunikowania swoich potrzeb, komunikacji przy pomocy napisania jakiegoś tekstu poprzez klawiaturę używaną wzrokiem. Możemy komunikować się z bliską osobą, czy też z naszym otoczeniem. To przede wszystkim stymulacja funkcji językowych. Jest to poprawa stanu psychicznego i emocjonalnego pacjenta, ale też rodziny. Stymulacja mózgu, czyli tworzenie nowych połączeń w mózgu poprzez też naukę, jeżeli chodzi o dzieciaki. I teraz tak, taki system do komunikacji kosztuje, myślę, że razem całość ponad dziesięć tysięcy, w zależności na co się zdecydujemy. Natomiast możecie e, użyć takiego systemu w domu za darmo, nie tylko poprzez e, osobę, która gdzieś tam jest jakimś przedstawicielem. Możecie na przykład przy pomocy fundacji różnych wypożyczyć sobie taki sprzęt na miesiąc czy na jakiś inny czas i wtedy przy pomocy takiego sprzętu sobie w domu ćwiczyć. Tam macie taką rozpiskę po kolei, co zrobić, żeby skalibrować nasz wzrok, jak e, używać tego sprzętu. Od razu zaznaczam, że Komunikacja przy pomocy tego sprzętu nie jest wcale taka prosta. Ja mam bardzo dobry wzrok. E, koordynację wzrokową mam też, myślę, że perfekcyjną. Natomiast na tym sprzęcie e, nie do końca tak jakby poruszałam się. E, jeżeli chodzi o zaznaczenie, że na przykład chcę coś wybrać, tak? Musiałabym pewnie dłużej poćwiczyć, więc wiadomo, że trzeba uzbroić się w czas. Na taki sprzęt wypożyczamy na przykład na miesiąc, ale też wiedząc, że na przykład sprawdza się to, e, możemy go zakupić na stałe. Pokażę Wam zaraz, jak to wszystko działa. Tu od razu po włączeniu uruchomiła się aplikacja Komunikator Piątka, czyli komunikator. Programy z grami. Programy z grami to jest między innymi Look to Learn i tutaj przy pomocy wzroku możemy sobie coś tam mm, poklikać. Demo jest kilka gier, możecie sobie to ściągnąć z internetu, jak się zalogujecie w domu, sprawdzić te gry, które są na demo i też to nic nie kosztuje i tutaj sobie wybieracie, tak? Ja to później będę wszystko pokazywała na kalibracji wzrokiem. Tutaj mamy jakieś wojny na tort. Start. I tu nasze zadanie polega na tym, żeby strzelić kogoś tortem. Następna gra. Zamykamy to. Gra, która jest darmowa również, yy, można sobie za darmo pograć przy pomocy wzroku, wypróbować, jak działa system na wzrok. Może ktoś tu jest zdolniejszy i jeszcze stworzy ciekawsze te programy. Może ktoś tu jest taki bardzo zdolny informatycznie, bo te gry nie są wcale jakieś wybitne, ale są. Kinka. Następna darmowa apka to jest Kinka. Tutaj też przy, mocy, przy pomocy systemu mm, wzrokowego jesteśmy w stanie sobie pograć. E, Słonko ma się uśmiechnąć, my gramy w rybki, czyli mamy pożerać rybki i program będzie liczył tu, tu gdzie jest zero, ile nastrzelam tych rybek. Tak, ja klikam teraz palcem, ale równie dobrze, e, równie dobrze mogę to robić przy pomocy wzroku, co zaraz podłączę do biegu. O, mam dwanaście rybek.
czternaście, patrz, piętnaście rybek, no i czajcie, o co chodzi. Jak wzrokiem najadę na słonko, to ono coś tam sobie, o, macha do mnie, jakieś bańki puszcza, albo tutaj ee, bawi się. I tak jak mówię, nie musicie tego kupywać. Jeżeli system nie zda egzaminu, możecie go po prostu odesłać. Sprzęt kosztuje ponad dziesięć tysięcy, natomiast dofinansowania do tych wszystkich rzeczy, do komunikacji są na wysokim poziomie, w zależności chyba też od województwa, od urzędu marszałkowskiego, który dofinansowuje, przydziela jakieś tam dotacje pefronowe. Natomiast już chyba wiecie, o co chodzi. No i teraz pokażę Wam, jak to działa. Ta czerwona kropka to, y, czerwona kropka to jest mój wzrok y, skalibrowany. Mm, I teraz może go skalibrujemy jeszcze raz. Czyli ja wchodzę w taki program tutaj, Gas Point. Wchodzimy w ustawienia, setting. I tu jest Eye Tracker i tutaj będzie taka ikonka kalibr, czyli kalibracja wzroku. Czy chcesz ska- skalibrować wzrok? Tak. I teraz trochę niżej to postawię. I teraz ja patrzę na tą białą ikonkę. I teraz czerwona kropka, mój wzrok, zbadaj. To wszystko teraz wybieram wzrokiem. Nie mam licencji, gdzieś naklikałam, źle spojrzałam. Nie jest to wcale takie proste. I teraz moje zadanie polega na tym, żeby spojrzeć sobie na ten obrazek, tak jakby rzucam w niego tortem. Teraz czarodzieje i tak dalej. Ręce mam tutaj, jak widzicie. Czerwona kropka, mój wzrok. Czyli osoba, która na przykład nie może niczego sobie zaznaczyć, to może sobie to robić przy pomocy wzroku.
I tak dalej, tak? Teraz zobaczcie, spróbuję wyjść z tego, nacisnąć na ten X i teraz yy, znowu na X. Ja kilka lat temu yy, dla studentów na Uniwersytecie w Siedlcach właśnie robiłam takie, taki wykład właśnie na podstawie yy, cyberoka, tego co można uzyskać. Spróbujemy tutaj wyczyścić czas na obiad. O. I mam nakarmić tego gościa. I teraz spojrzę sobie na owoce. Super. Czerwona kropka, o ta, to jest mój wzrok. E, dam mu hamburgera. O, choruje. Dam mu robaki. Choruje. No i dam mu e, owoce. Niech sobie je. Czyli patrzę dłużej po prostu na te owoce i sobie tak gram. Dobra, szukam Xa. Wychodzę z gry. I moje zadanie polega na tym, żeby tam spojrzeć na rybę i wtedy tak jakby ona jest zjedzona. I teraz jak, o, spojrzę na tą różową i teraz zobaczcie, tutaj jest ten czerwony mój wzrok, a tutaj liczy, ile ryb już y, tak jakby trafiłam. To jest kinka. Zobaczcie, jaki ze mnie rybak. <laughs> Dobra, wychodzimy, bierzemy stop. I słoneczko. I tutaj w tym słonku chodzi o to, żeby po prostu spojrzeć na słonko i ono tam jakieś robi różne triki, jakieś minki. Też tutaj po prostu ćwiczymy tą koordynację wzrokową. Jak tutaj to wyćwiczycie, to możecie przechodzić dalej do następnych etapów, na przykład do nauki na książce do komunikacji. Jeżeli na przykład jest osoba po udarze, to może powiedzieć, chcę coś powiedzieć, tak? Albo otworzyć klawiaturę i wtedy sobie na klawiaturze coś napisać. To jest taka specjalna systemowa klawiatura w CyberOku, oczywiście duże litery, żeby można było e, łatwiej coś napisać. No i te dziesięć macie słoneczek, tak? Dalej wychodzimy z kinki, bo chciałam Wam jeszcze pokazać coś w e, Look Learnie.
Wypróbuj za darmo. Nie mam nic do sterowania. No. A tu już sobie zagramy. Mamy brudny samochód i nasze zadanie będzie polegało na tym, żeby patrzeć na te bąbelki i wtedy one będą znikały. Myjemy samochód wzrokiem. I przechodzimy do następnych rund. Chodzi o to, żeby po prostu zaciekawić, na przykład jeżeli chodzi o pacjenta dziecko, żeby o tutaj zgasić jakieś pochodnie przy zameczku, podlewać kwiatuszki, patrzeć na te robaczki. Tutaj mamy książkę. Na przykład chcemy zaznaczyć sobie coś.
Pogadajmy. Mądre. Poudawajmy. Straszne. Mam pytanie. Co się stało?
To tyle na dziś. Mam nadzieję, że to, co mówiłam, Ci się spodobało. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał. Już niedługo będę mówiła więcej na temat możliwości dotyczących ludzkiego mózgu i terapii neurologopedycznej. Życzę cudownego dnia. Cześć!